Siema. Dzisiaj próbujemy za lipieniem, małą rzeką, na muszkę. No zobaczymy, czy coś się wydarzy. Chwila jest dosłownie, mam czasu, może z godzinkę, żeby się przejść. Także chwila przed pracą popróbujemy może lipienia. Takie muszki. Na nimfkę będziemy próbować, jedna taka, druga malutka. Na pierwszą miejscówkę zobaczymy, jak pierwsza miejscówka. Też fajnie wygląda. Prawdopodobnie nie będzie lipieni, tylko pewnie pstrągi, które mają okres ochronny, no ale nic na to nie poradzę, że one też biorą na to samo, co lipień. Próbujemy. Strasznie wieje halny. Zobaczymy, to jest takie trochę płytsze miejsce, raczej na lato lepsze. A może i teraz jesienią coś tutaj będzie stało. Starczy. Próbujemy poprowadzić mu tak pod nurt. A może coś wyskoczy? Chyba nie. Znaczy trzeba będzie pójść w jakieś głębsze miejsca, bo tu jest płytko, płytko trochę. Oj, już mamy liścia. Całe szczęście spadł. Dobra. Nie ma co marnować jakoś dużo czasu na tą miejscówę. Nie jest to żadna najlepsza. Pójdziemy sobie tam na dalsze miejsca. Tutaj spróbujemy tak puścić muchę i mnie. Tak wziąć, puścić ją na chwilę pod nurt. Czasami tak ryba wychodziła. Zobaczymy. Ale raczej tam w tą spokojniejszą część. Na pewno liście się łapie. Liści się łapie, dużo, ale no, spadają strasznie z drzew, no to nie dziwne, że się łapią. Dobra. Stąd. O! Teraz było wyjście jakieś chyba. Albo liść. Nie, delikatnie zahaczył. Raczej z takich płytkiego miejsca to będzie ciężko coś teraz wyciągnąć. Idziemy raczej na moją taką główną miejscówkę, gdzie chwilę posiedzimy. Bo teraz przeprawa przez krzaki. Kurde, już się zaplątało.
Dobra. Kolejne się zaplątało. Nieważne. Tu z tego miejsca ostatnio miałem... Znaczy ostatniego lipienia jakiego złapałem to właśnie tu, na tej miejscówie. Także popróbujemy. Ale jest liście, Jezus Maria. Ciekawe, czy w ogóle będzie jakieś branie. Liście. Te liście czasami jak płyną z prądem, to naprawdę się wydaje, że się ma branie jakieś, a to o, takie coś. No to nawet nic małego nie weźmie. Dziwne, w tej miejscówce zazwyczaj były ryby. Zazwyczaj coś tam się tu działo. Jest. Pstrąg chyba niestety. No, pstrągal. Ale fajny. Oj. Wypiął się sam. Taki o. Ze 20 cm. To raczej nawet nie jest ryba, która by się jeszcze tarła, ale... Uciekaj. Ale patrzcie, liść na jednym się złapał, a na tą dolną muszkę walnął. Także nie najgorzej. Dobra, przejdziemy jeszcze ze dwie miejscówki. Wystarczy, bo nie mam dużo czasu dzisiaj. Przejdziemy jeszcze tutaj na jedno miejsce takie głębsze. O, ale nie widzę nawet tutaj na płociźnie żadnej ryby, żadnej szczebelki, żadnego pstrąga, więc pewnie wszystko jak już to będzie tam w tej głębokiej. A często w takich miejscach właśnie, nie? Tutaj nie wiem, czy widać. Jak jest taki nurt silny, się robi taka jakby fałka. To często w takich miejscach pstrągi mają gniazda tarłowe. Możliwe, że tu jest nawet jedno, nie wiem czy widać, bo są tak świeżo jakby przewrócony żwir. Możliwe, że się tam tarły. Dobrze, no bo nowych pstrągów będzie więcej na przyszły rok. Od lutego będzie można zacząć łapać na typowo pstrągowo. Tutaj to jedyny sposób, żeby połapać, to tak puścić pod nurt tą i liczyć, że coś wyskoczy. Bo są takie... Pełno jest po prostu drzew. Stąd raczej nic nie będzie. Ale jeszcze tutaj jest taka fajna, głęboka woda dosyć. Taka bania. Ostatnie miejsce, z jakiego jest jakaś szansa dzisiaj, bo nigdzie dalej nie będę chodził.
Tutaj trochę wieje mocniej, bo nie ma drzew tyle. Ciężko się zarzuca nawet. O, znowu, teraz już było. I znowu, znowu, znowu. Wychodził 3 razy jakaś ryba. Gałęzie z drzew spadają. O, patrzcie, no kurde, nie chce się zaciąć. Ale coś tutaj siedzi w tym miejscu. O, było widać, zebrał praktycznie. Chyba lipień. Jest. Lipień był. Lipień, lipień, widziałem go, ale już chyba nie weźmie, bo już się teraz zakuł 100%. 4 czy 5 razy wychodził. Dobra, spróbujemy puścić jakąś mniejszą muszkę. Taką na haku może 18 nawet. I teraz była taka. Ona jest dosyć duża. W ogóle tak. Muszek to już po tym sezonie nie ma prawie. Puścimy mu coś małego. Tej perłowej główeczce. Trochę mi się wydaje, że ona będzie lekka. Ale zobaczymy. Dobra, raczej już nie wyjdzie. Spróbujemy jeszcze może mu z dołu puścić. Zejdziemy tam niżej, na koniec tej dziury tu głębokiej. I opuścimy to z nurtem. Bo wychodził po to do powierzchni, tak jakby zbierał. Ale... Znaczy no, wciąć się wciął, ale na chwilę. A ja wierzę, że jeszcze jeden tutaj stoi. Jest. Ale chyba nie lipień. To już teraz pstrążek. O, no nie, złapał mi się za kut. Ale malutki. Ale jest. Na to mniejszą muchę. Teraz zmienioną. No. Cyk. I poszedł. Dobra. Idziemy w ostatnie miejsce. Próbujemy jeszcze tutaj. Za mostem. O, był. Była ryba jakaś.
Między liśćmi czasami coś wyjdzie. Może się nie boją tych liści, jak mi się wydawało. Jak przyjdzie luty, to będziemy próbować, myślę, na innej rzeczce, na pstrągi już. O, jest, ty! Ładny pstrąg. Ale się rzuca. I to nawet nie czułem brania. Tylko jak chciałem podnieść muszki do góry. Patrzcie, stał tu na ostatnim miejscu, na skoczka się chwycił. No taka, o, i się spiął. Taka trzydziesteczka. Ale było widać, jak fajnie. O, widziałem właśnie zbiórkę tam dalej. Jest kolejny. Co jest? Co jest w tym miejscu nie tak? O, taki. Leci. Stoją tutaj, a tam na głębszej nie chciały. Jest. Zaś pstrąg. To jakieś miejsce pstrągowe. Ale to takie małe. Ty na dwa razy się złapał, na dwie muszki się złapał. Ty, ale zęby. Jak szczupak. Się całe poplątał. Taki. Ale zbierają z powierzchni praktycznie, bo ja muszkę tak... O, znowu branie. Ja muszkę tak prowadzę przy samej powierzchni wody. Tak jakby dosłownie na mokrą łowić, albo na jakiegoś sucharka. One to zbierają. Dobra, jeszcze tu rzucimy. To jest taka kleniowa kiedyś była miejscówka. Teraz jest pstrągowa, <laughs> najwyraźniej. Ale chyba już nic jeszcze tu za tą przeszkodę. Dwa rzuty, jeszcze jeden tam pod same drzewka. Jest. Wiedziałem, że tam będzie stał. O. Maluszki, to są na pewno nie ryby, które się trą. One są jeszcze tak 2-3 lata, żeby to się tarło. Takie małe. Poszedł. Dobra. Wystarczy tego na dzisiaj. Można się wracać.